Dzień dobry szanowne, dzień dobry szanowni. Dzisiejsze dwa równe skoki, podobnie jak trzy poprzednie spotkania, chciałbym po raz kolejny poświęcić audytowi. Dzisiaj do tego słowa chciałbym sięgnąć z nieco innych powodów aniżeli poprzednimi razy, kiedy to mówiliśmy o monitorowaniu, kiedy to mówiliśmy o ocenie zgodności. Dzisiaj chciałbym, abyśmy wzbudzili w sobie refleksję, czy audytując zgodność, audytujemy godnie. Co to oznacza? Czy audytując zgodność, audytujemy rzetelnie, uczciwie, czy nie skracamy czasów audytów, czy szanujemy audytowanego, czy rozumiemy jego kontekst, kiedy wchodzimy z nim we współpracę, czy opieramy się, drodzy Państwo, o triadę zgodności, a więc czy rozważamy wymagania i zbieramy dowody na ich spełnienie. Oczywiście proszę pamiętajcie, że audyt sam w sobie jest narzędziem, który jest ukierunkowany na zbadanie zgodności, ale czasami wystąpią niezgodności. Żeby o niezgodności mówić, również o tę triadę warto się oprzeć. Wymaganie i dowód dający się potwierdzić, zweryfikować dowód na niespełnienie tego wymagania. Tak więc audytor, który audytuje zgodność godnie, to audytor, drodzy Państwo, który rozumie wymaganie, rozumie, w jakim kontekście ono jest realizowane, rozumie także ograniczenia audytowanych i wreszcie, drodzy Państwo, rozumie kwestie związane z tym, co dotyczy konsekwentnego udowodnienia, że wymóg został spełniony, że rezultat został osiągnięty, bądź też nie został osiągnięty, a więc nie zostało spełnione dane wymaganie, nie została osiągnięta zgodność. Oczywiście nieosiągnięcie zgodności nie jest dramatem. Nieosiągnięcie zgodności nie jest dramatem, choćby dlatego, że normy systemowe dają nam narzędzia, którymi reagujemy na niezgodność, a więc mam tutaj na myśli, drodzy Państwo, działania korekcyjne i działania korygujące. Ale audytowanie bez zachowania godności na pewno takim dramatem jest. Ci z Państwa, którzy chcą wzmocnić swoje kompetencje, aby być godnym audytorem, aby godnie audytować, tych z Was zapraszam już za 5 tygodni na online'owe spotkanie, którym będzie Worek Audytora Live, czyli całodniowe szkolenie, które 23 sierpnia organizujemy w Big Project. To będą bardzo, bardzo intensywne warsztaty oparte o ponad 50 sytuacji audytowych, w ramach których właśnie będziemy definiowali zgodnością zgodność.
Natomiast zapraszając za 5 tygodni, zapraszam również za 2 tygodnie, kiedy to w serii Dwa równe skoki, kolejne tego lata urodziny. Tymczasem życzę wszystkiego dobrego, w tym bycia godnym. Bycia godnym. Pozdrawiam Was, moi mili. Michał Gluska.